Gdy wymyśliłem sobie taki sposób, to było bardzo, bardzo, bardzo nowość w kraju. Nawet okazało się, że rolnicy z Wielkopolski podglądali u mnie to i u siebie zaszczepiali fermy duże, fermy po 1000 sztuk. W okolicy koledzy mają różne metody, różne sposoby. Nie wiem, lepsze, gorsze. Ja się swojego na razie trzymam. Przepis na materac jest prosty. Na belę słomy to na wapna. Ale to wszystko też zależy i jaka jest ciężka bela. Także jeśli bela jest lżejsza, wiadomo, trzeba dać nawet no proporcjonalnie. I zależy też, i do tego dodajemy jakąś część wody. Nie jest to, w zasadzie to powinno być powiedzmy na tonę wapna jakieś 300-400 litrów wody, ale w zasadzie ja robię poważanie, czyli że jak jest zima, to daję mniej wody, jak jest lato, może więcej, a woda jest generalnie po to, żeby to się w miarę, krowy się położą, żeby to się w miarę zagniotło. Także przepis prosty, słoma, wapno i trochę wody. Słoma ma u nas mały marketing, na pewno materace różnych firm mają lepszy marketing, ale to jest dobre. Staramy się mniej więcej co miesiąc, półtora robić partię tych materacji i podściełać krową. Z praktyki widzę, że nie można robić tak za dobrze, nasłać za wysoko, tak jak jest zalecane, ponieważ duże krowy te czasem wrzucają, jest dużo srata. Trzeba znaleźć takie swoje optimum, które każdy tam gdzieś znajduje. Przez jakiś czas robiliśmy to przy pomocy taczki, to było ciężko, teraz mamy taką specjalną łyżkę, mini ładowarkę, to jest sama chwila, sama przyjemność, można to zrobić praktycznie w czasie zgonienia krów na dół. Na ścielenie tej obory na 100 sztuk zużywamy 4 bele na jedno posłanie. Jeśli ścielemy co miesiąc, co półtora, to 40-50 bel na rocznie zużywamy na tę materacę, czyli bardzo małą ilość słomy podług efektu. Gdy jeszcze mieliśmy uwięziową oborę parę lat temu, to się śmiałem, że jesteśmy producentem gnoju, a nie producentem mleka, bo większość czasu to coś tam wyciągaliśmy, coś sprzątaliśmy, coś słaliśmy i w ogóle. A teraz tylko chodzimy i patrzymy, jak rośnie. <laughs> Pomimo że obora ma pod sobą zbiornik 2 miliony litrów szamba i ono jest dość, już jest wypełnione, nie czuć tutaj za bardzo amoniaku, jest świeże powietrze, czyste. W zasadzie materacy słomiano-wapiennych nie wymieniamy nigdy, chyba żeby coś się stało, nie wiem, dziwnego.
Obsługa jest praktycznie żadna, bo nawet jeśli tam coś krowa jej się uda narobić, to to wysycha jakoś, a wapno robi swoje.